Cuda są, można śmiało powiedzieć, wpisane w tą rzeczywistość. Są jej zupełnie naturalnym elementem. I w tym filmie chcę Ci opowiedzieć krótką historię, która ostatnio mi się przydarzyła, a w której po raz kolejny w moim życiu przekonałem się, co jest tak naprawdę tym brakującym elementem, o którym mówi tak niewiele osób, dzięki któremu cuda w życiu zaczynają po prostu się pojawiać. Cześć, mam na imię Bartek, jestem przewodnikiem duchowym, który pomaga ludziom podnosić poziom wibracji. Podnosić poziom wibracji tak, żeby każdy mógł dostroić się do rzeczywistości, w której cuda stają się codziennością. I teraz tutaj jest ze mną bohater, tak? Jeżeli jesteś ze mną już od dłuższego czasu, to znasz już pewnie Kosmo. Wiesz już pewnie też, że jakiś czas temu przeprowadziłem się do lasu, mieszkam sobie w lesie. No ale właśnie, ostatnie dni miałem taką historię. Tutaj wiem, że do tematu są różne podejścia. Ja wychodzę z założenia, że jednak jeśli masz zwierzaka, nawet jeżeli jest to kot, to trzymanie go w domu nie jest do końca dobre, poprawne. Nazwij to jak chcesz. Uważam, że zwierzęta, tak jak ludzie, powinny mieć kontakt z naturą, powinny mieć możliwość wychodzenia. I mimo tego, że zdaję sobie sprawę, tak, że na zwierzaki, na koty czyha dużo różnych zagrożeń, chociażby to, że gdzieś tam jest ulica, może go potrącić samochód, może stać się milion różnych rzeczy, to jednak uważam, że zwierzę ma pełne prawo do tego, żeby z tej natury korzystać. I tak jak niehumanitarne wydawałoby mi się trzymanie ludzi zamkniętych gdzieś w betonowych pomieszczeniach w odcięciu od natury, taki sam stosunek mam i do zwierząt. Zresztą to wszystko reguluje i tak ten wyższy mechanizm, ta wyższa jaźń, która również jest częścią nas. No ale dobra, do rzeczy. Jak najbardziej wypuszczam koty z domu, one sobie tutaj spacerują i czasami znikają na godzinę, czasami na 3 godziny. Najdłużej nie było ich przez ładnych 12 godzin, jak dobrze pamiętam, no ale wracały, za każdym razem wracały. Natomiast ostatnio właśnie Kosmo wyszedł sobie na spacer wieczorkiem, no i nie wrócił. Był już zmierzch, zrobiła się tam godzina 22, 23, było już ciemno. Ja akurat już z moją partnerką szliśmy spać, więc no zamknęliśmy domek, zakładając, że po prostu no, wróci pewnie rano.
Ku naszemu zdziwieniu rano Kosmo oczywiście nie było. Nie było go też po południu, nie było go też kolejnego wieczora, no więc naturalną koleją rzeczy zaczęliśmy się troszeczkę niepokoić. Zaczęliśmy go tutaj w okolicy poszukiwać, rozglądać się, pytać ludzi. Zero, zero śladów Kosmo. Wieczorem, późnym wieczorem porozklejaliśmy gdzieś po okolicy plakaty, poszukiwany Kosmo. Natomiast to oczywiście też tak, nie przyniosło żadnych efektów. Strasznie dużo komarów. Ostatnio dużo pada i komarów jest po prostu ogrom. No ale dobra. Jak dalej potoczyła się sytuacja? Ja już serio, część mnie wątpiła w to, że Kosmo wróci, już gdzieś tam pojawiały się najbardziej czarne z możliwych scenariuszy. No ale część mnie nie chciała w to uwierzyć. Część mnie nie chciała uwierzyć w to, że kotek, który jest ze mną, który tak naprawdę jest kotkiem, jakiego sobie kiedyś tam 2 lata temu wymyśliłem, który ma nawet datę urodzenia, dzień i miesiąc, bo rok oczywiście ma inny, taki sam jak ja, wpisany w swojej książeczce zdrowia, zaginął, że już go więcej nie zobaczę, że już go nie będzie. Więc zacząłem. Przez całą noc praktycznie rzucałem intencje, medytowałem sobie, dostrajałem się do rzeczywistości, w której po prostu znajduję Kosmo. No i następnego dnia rano, kiedy wstałem, postanowiłem jeszcze raz, że przejdę się po okolicy, poszukam go, a nuż widelec znajdę. No i sytuacja wyglądała tak, że początkowo, tak, chciałem gdzieś świadomie przejść przy ulicy, poszukać, czy właśnie nie został może gdzieś potrącony przez samochód, czy nie stało się coś takiego. No ale w pewnym momencie, kiedy tak sobie szedłem przez las, coś mnie tknęło i odpuściłem. Odpuściłem poszukiwania, a moje ciało zaczęło iść. Po prostu zaczęło iść. Przez zarośla, przez krzaki, mimo tego, że było mokro, mimo tego, że było błoto, szedłem gdzieś w ogóle przez jakieś chaszcze i przeróżne zakamarki lasu, nie wiedząc, tak naprawdę nie wiedząc, gdzie idę, po co idę i jak idę. Po prostu zacząłem iść, puściłem, odpuściłem jakąkolwiek kontrolę, odpuściłem jakikolwiek racjonalny umysł, no i szedłem, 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 aż doszedłem gdzieś około, nie wiem, myślę, że było to około kilometra od mojego domu do ulicy. Tam był, no nie jest to może autostrada, tak, no ale jednak ruch tutaj jest dosyć duży. Jest to jedna z większych ulic prowadzących do miasteczka, które jest tutaj nieopodal, więc jest hałas, jest huk. Ja cały czas idąc gdzieś tam pokrzykiwałem Kosmo, Kosmo, no ale nic się nie działo. Nagle będąc przy tej ulicy, nie wiem jakim cudem, nie wiem jak to jest w ogóle możliwe, tak, trudno jest mi to jakkolwiek racjonalnie wytłumaczyć, usłyszałem gdzieś daleko w tle miałknięcie.
No dobra, <laughs> myślę, no jest miałknięcie, musi być gdzieś kot, tak? Myślę, że obcy kot raczej nie reagowałby na Kosmo. Zacząłem krzyczeć Kosmo, Kosmo, no i to miauczenie stało się coraz bardziej wyraźne. Przeszedłem przez ulicę, przeszedłem na drugą stronę, tam po drugiej stronie ulicy jest jeszcze większy las, nie ma tam w ogóle żadnych zabudowań, jest po prostu dziki, gęsty las. No i kierując się teraz słuchem, podążając za tymi miałkami, szedłem, szedłem, szedłem przez ten las, no i znalazłem Kosmo. Kosmo siedział sobie na wysokości jakichś, nie wiem, 6, może 7 metrów na drzewie. Wystraszony. Oczywiście nie wiedział, jak zejść. I zakładam, że siedział tam już dobrych 30 godzin. No i dobra, tak? Oczywiście pierwszy krok, pierwsze podejście, no nie zostawię zwierzaka siedzącego samego na drzewie, tak? No bo zdechnie. A nie wiem, czy wiesz, jeśli masz koty, to na pewno wiesz, jeśli nie, to już tłumaczę. Koty mają tą właściwość, że ich łapki są wyposażone w pazurki. I te pazurki są rozłożone w taki sposób, że kot może wejść po drzewie, trzymając łepek do góry. No i jeżeli nie wejdzie na gałąź, nie siądzie sobie na tej gałęzi, no to będzie w stanie również samodzielnie sobie zejść. Cały czas mając łepek do góry, a ogonek do dołu. <laughs> No ale Kosmo oczywiście wszedł na gałąź, więc nie miał jak zejść łebkiem do dołu. Siedział, darł się i się bał. Próbowałem oczywiście tak wejść po drabinie, próbowałem nawet wziąć długi kij, tak, żeby go jakoś spróbować strącić z tego drzewa. Już myślałem sobie, lepiej niech się potłucze, niech mu się tam coś stanie przy upadku, niż ma z głodu zdechnąć na tym drzewie. <laughs> No ale oczywiście wysokość była taka, że nawet z dosyć wysokiej drabiny, którą tutaj dysponowałem i korzystając z tego kija, no nie byłem w stanie, za żadne skarby nie byłem w stanie go sięgnąć. A więc co? Tutaj oczywiście nikomu nie mów, no ale koniec końców musiałem ściąć drzewo w lesie, tak, żeby kot miał jak zejść. No i tutaj kolejne takie zdarzenie, kolejne zaskoczenie, tak? Pierwszy raz w życiu ścinałem drzewo. Pierwszy raz w życiu i udało mi się ściąć to drzewo w taki sposób, że ono nie spadło na ziemię, tylko idealnie, pod idealnym kątem dosłownie oparło się o Drzewo obok, tak, że ja już mogłem sobie postawić drabinę, wejść na nią. Kosmo i tak jeszcze był wyżej, no ale zachęcając go, tak, mówiąc, że dasz radę mały, zejdź, chociaż kawałeczek. On już widząc też ręce, które są gdzieś tam powiedzmy 1,5 metra od niego i drzewo, które nie jest już w pionie, tylko jest pod sporym kątem, no to, że było mokre, no zaczął pomalutku, pomalutku sobie schodzić po tym drzewie. No i zdjąłem go, tak, wróciliśmy do domu, no i Kosmo tutaj, artysta, siedzi sobie teraz i już prawdopodobnie nie pamięta całego zdarzenia. Natomiast cała historia, do czego się to sprowadza, tak? Sprowadza się to do tego, że w twoim życiu dzieją się przeróżne rzeczy, przeróżne scenariusze i ja się w ostatnim czasie sporo nasłuchałem o tym, że koty mogą uciekać, że mogą gdzieś właśnie się wspiąć na drzewo i nie móc zejść, no i to się po prostu przejawiło w moim doświadczeniu. Natomiast kiedy myślę o tym, tak nawet próbując racjonalnie o tym myśleć, to dociera do mnie, że prawdopodobieństwo znalezienia kota, który zaginął w terenie leśnym, gdzie no, są dookoła drzewa, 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 drzewa i jeszcze raz drzewa. Prawdopodobieństwo znalezienia go tutaj, korzystając z rozsądku, z logiki, byłoby zerowe. Szczególnie, że tak jak mówię, no on nie był gdzieś tak w promieniu 150 metrów od tego domu, tylko zapuścił się naprawdę, naprawdę daleko. I do chwili obecnej tak naprawdę nie wiem, a może wiem, bo to jest właśnie coś, co można potocznie nazwać intuicją. To jest właśnie połączenie z tym wyższym aspektem, który przejmuje nad tobą kontrolę, przejmuje nad tobą władzę, to on zaczyna cię po prostu w życiu prowadzić. I ten wyższy aspekt mnie, dzięki temu, że po prostu uwierzyłem w to, że to jest możliwe. Uwierzyłem w to, że to już się stało. Uwierzyłem w to, że Kosmo cało i zdrowo wraca do domu. Znalazłem się w tym miejscu. Nie idąc tam świadomie, pozwalając po prostu się prowadzić. I właśnie, bardzo często mówi się o cudach, o manifestowaniu, o przyciąganiu do siebie czegoś, czego się pragnie. I jest oczywiście mnóstwo sposobów, mnóstwo technik, mnóstwo narzędzi, które z pewnością działają. Natomiast tym elementem, o którym mówi tak niewiele osób, elementem, który robi różnicę, można było powiedzieć, że tym brakującym elementem w całym procesie manifestacji jest właśnie twoja wiara.
I zdaję sobie sprawę, że racjonalny umysł, racjonalna część umysłu lubi karmić się dowodami naukowymi, lubi znajdować potwierdzenia, tak? Lubi mieć wytłumaczenie na wszystko. I to jest też okej, to jest jak najbardziej okej. Natomiast musisz wiedzieć, że samo to, że ty uwierzysz, sama wiara, czysta wiara, pozwolenie sobie na to, żeby uwierzyć, to ogromna droga na skróty, bo nie ma potrzeby dowodów na to, nie ma potrzeby na naukowe argumenty, na badania naukowe, na eksperymentowanie na ludziach. Po prostu wystarczy, że uwierzysz. A jeżeli uwierzysz, to to się stanie. To to przejawi się w twoim doświadczeniu. Także dzisiaj nie będę się już tutaj rozgadywał. Zachęcam cię do tego. Zwróć na to uwagę. Zwróć uwagę na to, na ile wierzysz. Na ile wierzysz, że chociażby to, czego pragniesz w życiu, jest możliwe. Na ile wierzysz w to, że to, co wizualizujesz, to, o czym myślisz, to, o czym marzysz, jest możliwe do tego, żeby się przejawiło. I zwracaj na to uwagę. Czy nie dokarmiasz racjonalnego umysłu, a racjonalny umysł nie będzie chciał uwierzyć. On chce dowodów, on chce analizować, on chce rozgrzebywać. A im bardziej analizujesz, im bardziej rozgrzebujesz, im więcej naukowych dowodów i argumentów zbierasz, tym tak naprawdę bardziej oddalasz się od manifestacji, od tego, czego w życiu pragniesz. Bo to nie analityczny umysł doprowadza do manifestacji. Robi to twój nieświadomy umysł, a jemu wystarcza wiara, prosty akt wiary. I tak mamy tu piękne powiedzenie, że wiara może przenosić góry. I tak właśnie jest. Tylko to ty najpierw musisz uwierzyć. To ty musisz wykonać tą pracę, żeby pozwolić sobie na to, żeby uwierzyć. Być może pojawią się tutaj pytania, jak to zrobić, tak? Wiem, że mnóstwo ludzi ma problem, ma trudność w tym, żeby uwierzyć, bo ich analityczny umysł tak bardzo sprawuje kontrolę nad całym tutaj systemem, że on nie dopuszcza do siebie czegoś takiego jak wiara. Po prostu zwykła wiara. Jak to zrobić? Stopniowo. Wiara to nie jest jakaś nadprzyrodzona zdolność. Wiara to po prostu umiejętność. Umiejętność, którą stopniowo możemy rozwijać. I uczę tego, jak to robić, jak rozwijać tą wiarę w sobie. Stopniowo, krok po kroczku, pomalutku.
Dzięki temu to się gruntuje, to się utrwala w człowieku. A im bardziej człowiek jest w stanie uwierzyć, tym większa magia zaczyna dziać się w jego życiu. Dobra, tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci ślicznie za Twój czas. Dziękuję Ci za Twoją energię. Mam nadzieję, że weźmiesz sobie z tego filmu coś dla siebie, że zaczniesz zwracać uwagę na to, że możesz uwierzyć, po prostu możesz uwierzyć. A dzięki temu pójść drogą na skróty w swoim życiu, tak żeby zaczęło się w nim dziać prawdziwe cuda, prawdziwa magia. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Mnóstwo miłości, mnóstwo światełka dla Ciebie. Namaste.